Słyszeliśmy ostatnio e, taką, nie wiem, opinię, czy zdanie, czy relację e, jednej z osób, która także prowadzi sesje regresyjne, oczyszczanie energetyczne, że e, byty, ciemne byty kategorii pośredniej i niższej, czyli taki plebs i klasa, klasa średnia, zniknęły z astrala, albo prawie zniknęły. Ponieważ e, nasze, czy Magdy właściwie pobyty tamże chyba nie do końca potwierdzały do tej pory e, taką opinię, to postanowiliśmy, że zrobimy wgląd na ten temat. Magda, zobacz astral i ciemną stronę i zobacz, co się tam dzieje.
No, obraz, y, znaczy widzę zmiany,
Aha.
mm, ale e, nie określiłabym tego jako, e, że wszyscy zniknęli, e, tylko jako przegrupowanie.
Mhm.
Mm.
O.
Właściwie nawet nie przegrupowanie, ile e, pojawia mi się takie, e, wiesz, e, no ja znowu nie pamiętam, jak to się mówi, e, z, m, takie ustawianie szyków.
No przegrupowanie, dobrze mówisz.
Tak. E, I mnie się pokazuje, e, że taka ostateczność, e, koniec, e, ostateczna bitwa. Ja nie lubię takich słów, wiadomo, mm, ale
Mhm.
że to, co teraz dzieje się energetycznie, to jest związane też z tym podziałem, z tymi decyzjami.
Aha.
Przychodzi do mnie taka e, ostateczna rozgrywka i rzeczywiście mm, w takich niskich e, poziomach, nie, nie, nieładnie to brzmi, ale rzeczywiście tak to widzę, że wszystko się przeniosło. Że w takich niskich e, poziomach astralnych, takiego, wiesz, podgryzania, takiego robienia dowcipów, jakichś takich, e,
Aha, złośliwości.
tak, złośliwości.
Tak, żeby tylko napsuć krwi.
Tak, tam rzeczywiście jest już pusto, ponieważ wszyscy zostali wezwani, tak mi się to pokazuje, wezwani, żeby stanąć, wiesz, w szeregach i być gotowi do ostatecznej bitwy.
O. Mhm. Aha.
Czyli już e, też teraz mi się e, pokazuje jakby taka e, niedostępność energetyczna tych takich drobniutkich, e, śmieszniutkich rzeczy, takiego właśnie tych podgryzanek, takich, e, że e, to już w ogóle nie jest ten poziom.
Mhm.
Tam już nie ma co robić, w związku z tym wszystkie siły zostały, e, wiesz, takie przegrupowane, tak.
Mhm. To znaczy teraz co, co jest zadaniem tych sił?
Wiesz co, i tutaj pojawia mi się e, to, co wysłałam ci, czyli e, ta powierzchnia Marsa.
Mhm.
I tak jakby po jednej stronie góry stoi armia ciemnych bytów, ale cały czas pokazuje mi się po tej drugiej stronie góry takie istoty.
Mhm.
I teraz przychodzi mi e, słowo pseudoświetliste,
Hmm.
czyli e, istoty duchowe, które mają taką e, okrągłą bańkę na głowie.
Aha, założoną przez ciemnych.
Tak.
Mhm. Podpięte, przejęte.
I to jest takie, to jest takie jakby przedpole.
Mhm. Mhm. A czyli, czyli, czyli to jest pierwsze, pierwsze mięso armatnie, które oni wysyłają, tak?
Mm, nie. To mi się pokazuje jako rzeczywiście pierwszy szereg,
Aha. Mhm.
ale poprzez który oni mm, atakują. No właściwie to jest to, co ty powiedziałeś, rzeczywiście.
No tak. No tak, no to tak.
E,
No czyli to jest, to są pierwsi na stracenie.
mm, Pokazuje mi się to jako takie ssawki jeszcze z tego, z tej części jasnych istot, wiesz?
Mhm. Mhm.
Że to są te postaci, które będą jeszcze, mają za zadanie pozyskać jak najwięcej, tak wciągnąć na tę ciemną stronę jak najwięcej istot świetlistych.
Aha.
Ale, ale to wciąż po-, pokazuje mi się jako tak jakby dwa szeregi stały.
E, mhm, rozumiem. Mhm.
I pomiędzy nimi właśnie, wiesz, te istoty z tymi bańkami na głowie,
Mhm.
ale nikt jeszcze nie powiedział start.
No nikt nie powiedział start, ale jednak one działają.
Mm. I właśnie, wiesz co, te istoty z tymi bańkami, one działają, o, o jakby mm, zubożając e, tę jasną e, stronę, tę jasną armię. Natomiast sama taka ostateczna rozgrywka, wiesz, że jedna armia biegnie naprzeciwko drugiej z dzidami, jeszcze nikt nie powiedział start, tylko teraz jest właśnie takie, mm, takie jeszcze wyciąganie, takie osłabianie.
Mhm. Mhm.
E, Ale e, o ile wcześniej ja widziałam te osoby z bańkami na głowie, te istoty z bańkami na głowie jako takie pojedyncze i takie po-, poruszające się w marazmie, tak teraz widzę je takie trzymane na sznurku i takie e, w dużej gotowości.
Mhm.
Na takie, aż widzę te takie ssanie, wiesz, takie wysysanie.
Mhm. Aha. A powiedziałaś, że oni zbierają energię na ostateczną rozgrywkę. Jaki jest ich plan? Rozpoznaj to. Na czym ma polegać ta ostateczna rozgrywka?
Pierwsze, co do mnie przyszło, to jest sztuczna inteligencja.
Znowu.
Tak.
Mhm.
A drugie, co do mnie przyszło, to jest strach.
Okej.
I teraz pokazuje mi się, no to jest bardzo powiązane, wiesz? Pokazuje mi się narracja social mediów na przykład, nie? Pojawiają mi się posty o, o morderstwach, o głodzie, o cukrze, o chruście. Poprzez y, Poprzez, pokazują mi się właśnie komputery, ekrany komputerów, telewizorów. A cały taki duży plan mm, zupełnie obniżenia takiego wbicia w ziemię tych e, jasnych istot tymi właśnie strachami, e, lękami, ale też mi się teraz pokazują e, walki na tych ekranach, które widzę, telewizorów i komputerów, wiesz, jakieś e, zamieszki, agresja, wojny, e, pożary, napędzanie się jednych na drugich, wiesz, takie mm, obrazy, które e, są nam przedstawiane i to wszystko ma wdeptywać e, w ziemię, a, a wiesz, tak w taki, w taki czarność taką.
Mhm. Mhm.
A, i tak mi się pokazuje, że ten, kto będzie wystawał nad tą czarnością, to właśnie ma być wyssywany, tak w, ssany przez te istoty z bańkami na głowie.
Mhm.
To jest taki plan.
No dobrze. A dadzą się zastraszyć no, te istoty, które jeszcze na tyle nisko wibrują, żeby dać się zastraszyć. A co z tymi istotami wyżej wibrującymi? Też mają na nich jakiś plan?
No właśnie te istoty w bańkach. I tutaj też,
Ja, ja mówię o tych jeszcze wyżej wibrujących, do których już te istoty w bańkach nie mają dostępu.
wiesz co, ciemne byty ich też nie widzą.
Rozumiem. Mhm.
Ale teraz mi się pokazuje bardzo coś takiego ciekawego, że mm, niezależnie od tego, na którym poziomie stoisz, e, ciemne byty mają na ten poziom swoją siekierę.
Aha.
I naprawdę takie mi się warstwy pokazują, a naprzeciwko po prostu y, potwory z siekierami.
No to jak, się, jak to się ma do tego, co powiedziałeś przed chwilą, że pewnych istot ciemne byty już nie widzą?
No bo tam, tam tego już nie widać. Ja mówię o...
Czyli, na, czyli tam już nie ma siekiery na nich.
Nie, tam nie ma. Tam nie ma, tylko po, wiesz, ten poziom niżej rzeczywiście jest taki, wiesz, że y, Mm, narzędzia są te same, tylko w in, jakby w innej gęstości, w innym wymiarze wykorzystywane.
Mhm. Mhm. No to nie do końca rozumiem.
E, to jest cały czas strach. E, to jest ca- cały czas złość, e, walka, agresja. Tylko po prostu e, jakby jedni mają, e, na jakimś tam poziomie pojawia się wirus, maseczki, e, wojna, a na wyższym pojawiają się, e, to mi przychodzi słowo uzależnienie, wyznawcy, że wiesz, ludzie ufają, e, te wyżej wibrujące istoty mm, szukają, ufają i dostają dokładnie to samo, czyli strach.
Mhm. No dobrze, ale ta, to się odbywa od zawsze. Na czym polega zmiana? Jaka jest różnica pomiędzy tym, co było, a, a, a co jest? Bo ja tego nie rozumiem cały czas.
Pojawia mi się taka kumulacja, wiesz, że to nie jest takie drobne tam
Mhm. Czy, czyli zmiana jest nie jakościowa, tylko ilościowa?
ilościowa. To nie jest już takie podkłuwanie.
No tak, oni jakościowo oni nawet nie potrafią chyba, chyba zmienić, bo musieliby sami coś wykreować, a nie są w stanie.
Tak, ale to już nie jest takie, wiesz, tak mi się to pojawia jako nie podkłuwanie pojedynczych jednostek, tylko takie po prostu kłucie, mm, tak, hurtowe, o, dokładnie tak.
Mhm. A, rozumiem. Hurtowo.
Mhm.
Mhm. Czyli takie, czyli wycofanie się z tego, z tego, z tego, ta, rozumiem już teraz, mhm. Z tego takiego pojedynczego podgryzania, a przerzucenie się na osoby, e, czy istoty, które e, będą ciągnęły te, czy ciągną tę energię hurtowo od innych.
Mhm. Tak mi się to pojawia, że już się nie potkniesz, tylko złamiesz nogę od razu.
Mhm. Mhm. E, w jaki sposób powinniśmy się przed tym chronić?
Mm. Cały dzień to zdanie za mną chodzi, zresztą nie tylko ten dzień. Mm. Rzeczy mają takie znaczenie, jakie im nadajemy. Mm.
Przychodzi do mnie też słowo po raz kolejny akceptacja tego, gdzie jesteśmy. I wiesz, tu mi się pokazuje, że, że to, co do nas przychodzi w jakiejkolwiek formie, właśnie strachu, czy agresji, czy żalu, smutku, płaczu, to ma być przyjęte, bo tylko my możemy to przetransformować na coś jakby niejadalnego dla ciemnych bytów.
Mhm.
Ale bez akceptacji tego, tylko takie, wiesz, wypieranie, wy, wymiatanie.
Mhm. To nie, tak, to nie ja, to, to nie moje.
Tak, to nie moje, nie, nie będę się bać, bo nie można się bać.
Mhm.
Można. Można, trzeba zrozumieć y, źródło tego strachu.
Tak.
Dopiero wtedy y, zamieni się to na y, wysokie wibracje.
Mhm.
Wtedy, kiedy to przyjmiemy, y, przyjrzymy się temu, y, zaakceptujemy, czyli y, ta akceptacja teraz mi się pokazuje jako właśnie y, uzupełnienie tych nieciągłości.
Tak.
I wtedy to się transformuje na wyższe wibracje.
Mhm.
Takie mi informacje przychodzą.
A gdybym e, zapytał o jakieś takie proste, uniwersalne narzędzie tej transformacji, e, typu jakieś zdanie, które podpowie przestrzeń, mm, to co, to co ci przychodzi?
Wszechświat cię kocha.
<laughs> No i bardzo ładnie. Dobra, to w ogóle, no.
I tu, i tu pojawia mi się bardzo silny przekaz o tym prawdziwym zaufaniu do wszechświata.
Mhm.
Prawdziwym. Wiesz, bo przyszło też do mnie dzisiaj, że e, mówimy o zaufaniu, ale tkwimy e, w jakichś schematach, które znamy. I one, jedne są fajne, jedne są niefajne, e, natomiast znane, tak, ale nie ma tego zaufania, że zmiana, że to, co jest na zewnątrz, to, czego nie wiemy, jest dla nas.
Ale znane. Mhm.
I Wiesz, że...
To ja, ja rozumiem.
Mhm.
E, to ja powiem w takim razie, e, że przyszło do mnie, e, do mnie jeszcze inna słowa strona akceptacja, bo cały czas mówisz o akceptacji, okej, ale myślę, że nie do końca my, zobacz, bo my cały czas mówimy o zaakceptowaniu przez nas czegoś, prawda?
Mhm.
Ale jest jeszcze jedna strona tego, druga strona tego medalu, żebyśmy zdawali sobie sprawę, że jesteśmy akceptowani przez wszechświat.
Mhm. Tak. Tak.
Ja nie, znaczy trudno powiedzieć, co jest ważniejsze, nie? Ale bo to jest w zasadzie to samo, jakby fraktal we fraktalu.
Mhm. Ale tak, no wiesz, to jest istota, teraz to do mnie przychodzi, to jest istota miłości, tak? Akceptacja wzajemna.
No, ja rozumiem, akceptacja wzajemna, ale poczucie akceptacji przez wszechświat.
W tym, tak.
To jest z drugiej strony zupełnie podejście do tego.
Mhm. Mhm. Właśnie o tym mówię, że wszechświat cię kocha, czyli też cię akceptuje, jesteś tu, punkt.
Mhm. Tak, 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 tak.
Punkt, jesteś doskonały na tym poziomie, na którym właśnie jesteś.
Mhm. Tak. I nieważne na jakim jesteś, bo każdy jest idealny.
Mhm, tak.
Mhm. Bo nie może być inaczej, bo tak te tryby zostały skonstruowane.
Mhm.
Dobra. Widzisz coś jeszcze?
Nie.
Dobra, to w takim razie dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.